Ej, wiesz, jaki mam dzisiaj dzień? A, no tak, zapomniałam. Ty nie gadasz. Dzisiaj raczej nic takiego nie ubiorę. Zostanę tak. Powinnam chyba iść do szkoły, ale nie powiem, żeby mi się chciało. Dobra, to ja będę leciała. Już niedługo w szkole. Serio, jaką mam teraz lekcję, bo nie pamiętam. A ty mi się pytasz, ty myślisz, że ja pamiętam wszystko? Nie obchodzi nawet, co mam za lekcję. W ogóle to nie chciało mi się przyjść do tej kurde dziwnej szkoły. Oj, przestań, do szkoły trzeba chodzić, ale no wiesz, czasem te dni są jakieś dziwne. I w ogóle się nie opłaca chodzić. No ale... Kurde. Trzeba coś w przyszłości robić. Nie można przecież nie robić niczego, prawda? Czym, czym. Hej! Laura? Hej dziewczyny, co tam u was? Jak zawsze nudny dzień i te same lekcje nudne również. No, nie wiem, niezbyt fajny dzień. To coś jak u mnie. Po prostu masakra. W ogóle, kurczę, zapominam ciągle, gdzie mam jaką lekcję i to jest tak po prostu do bani, że masakra. I sobie muszę chyba wydrukować jakiś plan, żebym wiedziała, o co łazi. No. Laura! Już idę. Sorki na chwilę. Nie no, spoko.
Cześć, kuzynko. Cześć, Rozo. Wiesz, wolę jak używa się mojego imienia jako Rose. Roza to jest takie bardziej po rosyjsku. Tak, ale mi to pasuje. Bardzo fajne imię. <laughs> Dzięki. Chciałabym, żebyś poznała moją przyjaciółkę. To jest Clementine. Cześć, miło mi cię poznać. Hej, mi też cię miło bardzo poznać. Jestem Laura. Fajnie. To jesteście kuzynkami, tak? Tak, jesteśmy kuzynkami. Podobno jesteście. W końcu kuzynostwo, nie? No. Ej, dziewczyny, wiecie może co mam teraz za lekcję? Wiesz? Jasne, znam cały plan na pamięć. Teraz będzie angielski. O, dzięki wielkie. Widzisz, ja jakoś już zapamiętałam ten plan. Bez problemu. Najfajniejsze lekcje są w poniedziałek. Tak, ale teraz mamy czwartek. No, a ja nie lubię czwartków. Kurde, ja na przykład dzisiaj mam jakąś wstrętną biologię i ten niemiecki. To po prostu jest masakra. Zgadzam się z tobą. Wiesz, ja kocham angielski, a niemieckiego niezbyt za nim przypadam. Bo jak na przykład leci nagranie, to ja nic nie rozumiem. Więc to jest po prostu masakra. Potem jak napisać na przykład sprawdzian. No. No dokładnie. Dobra, ja będę leciała, bo się spóźnię tą biologię. To do zobaczenia. Pa. Dobra, to ja też będę leciała na angielski. Trzymaj się. No, pa. Już jesteś wolna? Tak, już idę. No dobra, mam takiego pomysła. Wiesz, zbliżają w ogóle się te święta, nie? I tak myślę, żeby na przykład coś kupić nauczycielom, ma coś tak świetnego, żeby już to planować teraz. I żeby potem nam dawali lepsze oceny. I ty myślisz, że to się sprawdzi? Lepsze oceny za prezenty? Oni nie dadzą się przekupić raczej. Zwłaszcza jeżeli masz tyle jedynek. Ej, mam tylko dwie jedynki i to wcale nie jest dużo. Hello. Dobra, dobra, mów za siebie, dla mnie to by było dużo.
Dobra, dziewczyny, skończcie już. Ach, to jest bez sensu. Ale no, fajnie mogą być takie prezenty, ale no, nie na przekupstwo, nie? Bo oni mogą sobie pomyśleć, że chcemy ich przekupić. No właśnie. A, no dobra, to wymyślę coś innego. Ej, dziewczyny, wiecie, która jest godzina? Godzina? Wydaje mi się, że 13. Ale że na 100%? No, patrzyłam, jak byliśmy w sali, to była godzina 12:45. A że przerwa trwa do 20 minut, zostało jeszcze do końca 5 minut, czyli jest godzina 13. Wow, jakaś z siebie matematyczka, no nie mogę. Przestań. Nie mam zbyt dobrych ocen z matmy, ale dodawać to umiem. Dobra, dzięki. No, dzięki. A w ogóle to widzimy się w klasie. Wow. Oni zawsze byli tacy spoko, czy tylko jak się pytałem o godzinę? No właśnie. Jak dla mnie to są spoko. No. Nie uwierzycie! W co nie uwierzymy? No właśnie, w co? Dostałam czwórkę z niemieckiego. To jest po prostu jakieś święto. Mama po prostu mi ugotuje obiad. Wiesz co, ja z niemieckiego mam taki ocena jak 5, 5 i 3, także wiesz. Dla mnie czwórka to nie jest aż taka satysfakcjonująca, chyba że ze sprawdzianu. Ale dostałam ją właśnie z kartkówki. To gratulacje. No, cieszę się z tobą. No, też musiałam być taka z niemieckiego, ale no. Jakoś taka już jestem taka niemiecka. W ogóle to idziesz na tą wycieczkę do Berlina? I będę wiedziałam, że jest jakaś ta wycieczka. Właśnie, ja też nie wiedziałam nawet. No dobra. Bo ja na przykład chciałabym jechać, ale nie wiem. Jest chyba na 3 dni. Na 3 dni? Wow. I jakie tam są atrakcje? Ponoć zwiedzanie tego całego Berlina, potem gdzieś tam jedziecie, bla, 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 bla. Dobra, ja będę musiała lecieć, bo się spóźnię na lekcję, a chcę jeszcze iść przed lekcją do pani. Nareczka! Pa, pa. Ech, dobra, ja też będę leciała. Pa! Poczekaj na mnie, mam w tej samej klasie lekcję przecież. Dobra, to do następnej lekcji. Przerwy chyba. Tak, sorry. Dobra, to ja też już lecę.